Moi drodzy, schodząc z tego miejsca, z właśnie z tej piramidy azteckiej, gdzie wybudowano w szesnastym wieku kościół ku czci Najświętszej Marii Panny Nieustającej Pomocy, nie sposób nie zauważyć takich typowych drzew, to znaczy nie typ-, typowych też dla Meksyku, dla tej kultury. W Polsce tego na pewno nie zobaczymy, bo każdy myśli sobie, że pieprz to jest jakiś krzak. A właśnie nie. Pieprz to jest między innymi takie, o, czekajcie, zobaczymy. No to jest właśnie drzewo pieprzowca. Można, nie wiem, drzewo pieprzu, o tak może, można to powiedzieć. W każdym bądź razie te mm, drzewo rośnie tutaj na porządku dzielnym, dziennym. Ono właśnie za mną się znajduje. No, spróbuję zaraz podejść do takiego jednego z drzew, drzewa pieprzowego. Pokażę Wam, jak wygląda taki właśnie typowy pieprz, który rośnie sobie tutaj normalnie tak jako drzewo. Zasadniczo, tak jak powiedziałem, kojarzony jest z, z, jakimiś, z, z jakimś krzakiem, ale zobaczymy, może mi się uda podskoczyć. O, dobra. O, tak wygląda pieprz. Nie wiem, czy go widać. E, zapach, no jak pieprz, jeszcze. Mm, super, elegancki, tak elegancko pachnie. E, więc właśnie to jest drzewo pieprzowca. Albo drzewo pieprzu, <laughs> bardziej chyba. E, no jest to taki typowy, e, typowe drzewo tutaj dla również e, tego regionu e, meksykańskiego.